W związku z tym, że jest kwarantanna, nie można za bardzo wychodzić, no to rząd zalecił, aby nauczyciele i wykładowcy robili zajęcia przez internet. I czy u was na uczelni jest możliwość nauki zdalnej?
Tak, u nas jest możliwość nauki zdalnej, przy czym jak na razie mieliśmy tylko dwa wykłady, właśnie prowadzone w taki sposób, ale uważam, że to jest bardzo dobre, bardzo dobre rozwiązanie, dlatego że większość jednak przedmiotów musimy cały czas robić sami, w sensie na ćwiczenia robimy cały czas czy jakieś testy, czy musimy czytać i później wysyłać na przykład jakieś prace. A myślę, no, że to jest duży problem przez to, że nie mamy sami wiedzy i ciężko też z niektórych przedmiotów, przykładowo z gramatyki na przykład, ciężko jest się nauczyć tego samemu. I myślę, że właśnie takie rozwiązanie jak wideo rozmowy na przykład, czy transmisję na żywo przez Facebooka, bo też mieliśmy taką transmisję, myślę, że są bardzo dobrym rozwiązaniem i tak, mamy prowadzone takie zajęcia.
Czyli ogólnie jesteś pozytywnie do tego nastawiona, tak? Bo właśnie słyszałem wiele zdań, że w praktyce wygląda to no średnio. Czyli na uniwersytecie to jest jak najbardziej na plus, tak?
Tak, jak najbardziej, przy czym w praktyce może to wyglądać źle, ale myślę, że bardziej przez to, że właśnie wykładowcy nie podejmują takich działań i właśnie bardziej zamiast się skupić na kontakcie ze studentem i na wytłumaczeniu nam niektórych zagadnień, to zamiast tego obarczają nas pracą samodzielną. I też myślę, no jednak studia, wiadomo, że to jest nauka w większości samego studenta, ale jednak jakaś pomoc by się przydała, więc tak, uważam, że takie rozwiązania są dobre i
U was na uczelni jest możliwość nauki zdalnej?
A jest i nie ma, tak powiem ci, że powiem, niby to działa, ale z drugiej strony nie jest to tak, jak to sobie wyobrażałem. Są przedmioty na przykład, przy których załóżmy nie trzeba prowadzić wykładów. Wystarczy, że osoba prowadząca wyśle materiał, który trzeba wykonać i w takim wypadku jak najbardziej nie ma problemu, ale są takie przedmioty, które jednak wymagają tego wykładu, aby dane zagadnienie czy dany materiał został wytłumaczony. Dajmy na to taka matematyka, którą niestety musimy robić na własną rękę. Otrzymujemy wyłącznie wykłady i zadania do zrobienia i niby można skorzystać z tych wykładów, jednak lepiej, gdyby osoba prowadząca właściwie to przetłumaczyła, wyjaśniła, to na pewno to by usprawniło cały proces poznawania tego materiału A wygląda to tak, jak wygląda, ale nie można powiedzieć, że to nie działa. Działa, ale nie tak, jak sobie to do końca wyobraziłem, że będzie działało.
Czyli jakby u was nie ma żadnych wykładów w formie, na przykład w formie streamów na Facebooku, ani żadnych takich aplikacji typu Zoom, że jakby jeden wykładowca siedzi, a reszta na przykład słucha wykładu. Nie są prowadzone u was takie zajęcia?
Wiem, że jedna grupa z angielskiego ma coś takiego i moja grupa od wtorku podobno też ma mieć, ale prócz tego to niestety nie było czegoś takiego z żadnego innego przedmiotu.
Mhm. Czyli jest możliwość, że to się jeszcze zmieni.
Tak, ale póki co zapowiada się, że wyłącznie z przedmiotu, jakim jest język angielski.
Wszyscy wiemy, jak to powinno wyglądać w rzeczywistości, a jak wygląda naprawdę. Czy jest to dobrze realizowane?
Właściwie w 50% jesteśmy w stanie zrealizować materiał, właściwie z 50% przedmiotów jesteśmy w stanie zrealizować materiał na podstawie wysłanych nam prezentacji i ćwiczeń, a jeżeli nie ma takiej możliwości, umawiamy się z wykładowcami na konferencję wideo i w ten sposób realizujemy po prostu materiał.
Uważasz, że taka forma nauki jest lepsza od tradycyjnej, czy jednak łatwiej ci się uczyć poprzez tradycyjną formę nauki?
Szczerze mówiąc, nie zauważyłem żadnej różnicy, przynajmniej na ten moment. Realizuję ten sam materiał w dokładnie taki sam sposób, po prostu po zajęciach zdalnych siadam do nauki, uczę się tego, co powinienem umieć na następne zajęcia i utrwalam to, czego nauczyłem się przed chwilą.
Podam Ci jedyny plus, który widzę w nauce zdalnej. Jest to to, że nie trzeba nigdzie dojeżdżać. Można tak naprawdę wstać, o której godzinie się chce, o ile nie są prowadzone transmisje z wykładów.
Mhm.
A poza tym sądzę, że jednak nauka i przyswajanie materiału i tak dalej, i tak dalej lepiej przychodzi, gdy osoby do tego powołane i słucha się jednak na żywo. I też sądzę, że tradycyjna forma jest znacznie bardziej motywująca, ponieważ przy nauce zdalnej, ja przynajmniej u siebie i u znajomych, i w sumie oni też to zauważyli, zachodzi taki mechanizm jak odbębnić i zostawić, że po prostu zrobić tylko te zadanie, które otrzyma się od wykładowcy i nie zagłębiać się bardziej. A jednak praca tradycyjna zachęca do, można powiedzieć, takiego szerszego spojrzenia na sprawę, szerszego wgłębienia się w sprawę, a nie zrobić tylko to, co się dostało i mieć wolne.
Myślę, że nauka tradycyjna jest mimo wszystko lepsza, dlatego że przez wideo rozmowy jednak nie ma takiego kontaktu, że jakby dwoje fizycznie ludzi może ze sobą podyskutować. A kolejna sprawa też jest taka, że na przykład ja, będąc sama w domu i słuchając jakiegoś wykładu przykładowo, jestem bardziej rozproszona, więc też myślę, że to działa na niekorzyść jednak.
Czyli to nie jest tak, że masz na przykład większy komfort w przypadku nauki zdalnej, że możesz tak naprawdę wstać sobie, o której chcesz, tylko bardziej cię to właśnie rozprasza, tak? Że nie masz tego, że tak powiem, przysłowiowego bicza nad głową.
Tak, to prawda. Przy czym jest to bardzo wygodne, że właśnie mogę wstać później, nie muszę, nie wiem, na przykład iść na autobus, tak, nie muszę też, powiem tak kolokwialnie, ogarniać się, tak, przed zajęciami, tylko właśnie mogę wstać i od razu rozpocząć zajęcia. Ale z drugiej strony jednak, jeżeli chodzi o samą naukę, o na przykład robienie notatek, to dużo łatwiej jednak mi się słucha na żywo wykładowców niż w takiej formie.
Epidemia to bardzo nagła sytuacja, zarówno dla właśnie studentów i wykładowców, ale chciałbym się zapytać, czy byli Państwo wcześniej przygotowani do nauczania zdalnego? Mam na myśli, czy na uczelni istniały inne formy nauczania zdalnego, pozwalające również na wcześniejsze przygotowanie się do prowadzenia zadań online.
Na uczelni już wcześniej wykorzystywano metody zdalnego nauczania, tak jak na przykład platforma Blackboard, z której korzystają pracownicy Uniwersytetu w Białymstoku. Były prowadzone szkolenia i można było zaplanować nawet część zajęć jako realizowanych zdalnie. Rzecz w tym, że niewielu pracowników z tego korzystało, albo inaczej, że ta grupa jednak była, że ta grupa pracowników, którzy z tego korzystali, była ograniczona. Była trudność w związku z tą sytuacją epidemii, polega na tym, że teraz wszyscy właściwie w ciągu kilku dni musieliśmy się nauczyć korzystania z narzędzi do zdalnego nauczania. Musieliśmy się nauczyć tego, na co nasi koledzy, którzy już korzystali z nauczania zdalnego, to nauczyli się w dłuższym okresie, na co mieli zdecydowanie więcej czasu.
Rozumiem. Przed rozmową z panem rozmawiałem również z kilkorgiem studentów. W dużej mierze chwalili oni nauczanie zdalne, szczególnie prowadzenie ich przez platformę Zoom. To się chyba najbardziej, najbardziej spodobało. Jednak słyszałem też głosy, że wielu wykładowców ogranicza się póki co tylko do przesyłania materiałów do samodzielnej nauki, a nie faktycznym tłumaczeniem zagadnień, nazwijmy to w czasie rzeczywistym. Myśli pan, że to jest tymczasowe, zanim wszyscy nie przyzwyczają się do obecnie panujących warunków?
Rzeczywiście mam też takie doświadczenia, bo sam pracuję na platformie, na komunikatorze Zoom, że studentom się to bardzo podoba. Byłem rzeczywiście bardzo zaskoczony, nie spodziewałem się przede wszystkim takiej pomocy, wyrozumiałości ze strony studentów. Też tego, jak studenci Włączyli się w ten proces edukacji. Kiedy poprosiłem, żeby logowali się wcześniej, logują się wcześniej. Miałem jakieś drobne problemy techniczne, studenci absolutnie byli wyrozumiali i przyznam, że widzę pewne plusy tego nauczania online, ponieważ musimy właśnie sobie podzielić to nauczanie zdalne na nauczanie online i na to nauczanie niesynchroniczne. Znaczy, kiedy wysyłamy jednak materiały i studenci muszą w jakiś sposób ten materiał opanować. Znowu, każda metoda ma swoje plusy i minusy, ponieważ jeśli musimy pamiętać też o tym, że sytuacja jest absolutnie szczególna, bezprecedensowa. W związku z tym można się spotykać, część wykładowców spotyka się ze studentami online, ale proszę pamiętać, że mamy rodziny, mamy dzieci, które również uczą się online i teraz, które są bardzo małe dzieci, czy te, które zaczynają dopiero obowiązek szkolny, no nie radzą sobie z tymi zadaniami wysyłanymi, czy z lekcjami online, czy zadaniami wysyłanymi przez nauczycieli. I taki wykładowca ma ogromny problem, czy prowadzić swoje zajęcia online, siedzieć na przykład ze swoim dzieckiem, bo przecież przedszkola i szkoły też są zamknięte, i rozwiązywać z nim, uczyć się z nim, rozwiązywać z nim zadania. W związku z tym wiemy, że dla studentów rzeczywiście forma online jest efektywniejsza, ale znowu nasi studenci też pracują w szkołach, też są nauczycielami. Zdarzają się takie przypadki, że student nie może zjawić się na zajęciach, ponieważ w tym czasie prowadzi swoje zajęcia w jakiejś szkole. Wszystko jest naprawdę trudne i niejednoznaczne. Proszę sobie wyobrazić, że na przykład ktoś ma niewielkie mieszkanie i w tym mieszkaniu jest w tej chwili z żoną, która też pracuje, dwójką albo trójką dzieci i każde z nich się uczy. Prowadzenie zajęć w takiej sytuacji jest po prostu niemożliwe. Nawet gdybyśmy wszyscy zaczęli uczyć online, wywołałoby to ogromny chaos. Myślę, że tutaj ta różnorodność form jest najważniejsza. Oczywiście wszyscy dokładamy mnóstwo starań i mnóstwo pracy, żeby tę dydaktykę zdalną zapewnić. Nie ma jednego idealnego rozwiązania. Proszę też pamiętać o jednej rzeczy, że studenci mają różne możliwości. Sam się spotkałem z tym, że mimo że prowadzę zajęcia online, to na przykład studenci powiedzieli mi, że część z nich nie ma w tym czasie, kiedy są moje zajęcia, dostępu do laptopa, bo korzysta z niego mama. W czteroosobowej rodzinie rzadko mamy taki komfort, że są 4 laptopy.
Okazuje się, że wszyscy muszą korzystać w jednym czasie. I oczywiście musiałem znaleźć dla jednej czy dwóch osób taki sposób zaliczenia czy realizacji zajęć, który pozwoli im na realizację bez uczestniczenia w tym spotkaniu na platformie Zoom. Kolejna rzecz to słabe połączenia. Nie wszyscy mają dostęp do internetu. Studenci często wyjechali poza Białystok, są w mniejszych miastach, na wsi, gdzie jakość połączenia jest bardzo słaba i nie mogą wtedy korzystać z zajęć online. Każda metoda ma swoje plusy i minusy. Myślę, że najważniejsza jest pewna nasza wrażliwość i empatia, umiejętność takiego nastawienia się na studenta, wsłuchania się w jego potrzeby, reagowania na to na bieżąco i nie szukania jakiegoś jednego uniwersalnego rozwiązania sposobu prowadzenia zajęć, ale dopasowywanie się często nawet do pojedynczych przypadków. Trudność też polega na tym, że musieliśmy odwrócić proces edukacyjny. To nie jest tak, że usiądziemy sobie przed komputerem i poprowadzimy zajęcia. Nawet jeśli te zajęcia już były przez nas prowadzone, jeśli mamy przygotowane materiały, jeśli mamy przygotowane slajdy, to nie zmienia się tylko narzędzie. Nowe narzędzie, jakim jest Zoom, czy platformy do komunikacji, czy platformy edukacyjne, powoduje, że nawet ten proces edukacyjny wygląda inaczej. W związku z tym wiąże się to z ogromem pracy ze strony wykładowców, bo trzeba na przykład pewne działania, które mieliśmy przygotowane, przesunąć na inny etap pracy. Dużo więcej czasu zajmuje nam na przykład w tej chwili układanie krótkich zadań, a mniej czasu zajmuje nam sprawdzanie tych zadań, bo to na przykład robi platforma Blackboard automatycznie. Do tej pory było odwrotnie. Szybko dosyć mogliśmy zrobić test, ale dużo czasu nam zajmowało sprawdzanie. Trudność polega na tym, że jeśli ktoś ma na przykład 5 przedmiotów, a przecież w obecnej sytuacji, kiedy mamy mniej studentów, są ciągle wysokie, rekordziści, ja słyszałem o osobie, która ma 15 różnych przedmiotów. Proszę sobie wyobrazić, taka osoba będzie prowadziła zajęcia online, przygotowywała jeszcze zajęcia na platformie, jeszcze to oceniała. Po prostu wydaje się niemożliwe, zwłaszcza że doby może nie starczyć i bardzo często, jak rozmawiam ze swoimi kolegami z pracy, to nie starcza nam tego czasu, dzień się okazuje za krótki i okazuje się, że absolutnie teraz jesteśmy skupieni na dydaktyce i cały czas pracujemy.
No to doby może nie starczyć. Po prostu.
Zajęcia trzeba jednak przygotować inaczej i myślę, że to jest bardzo duże wyzwanie, ale też nie wątpię, że sobie z tym świetnie poradzimy.
Rozumiem.
Zajęcia to jedno, ale jak zdalnie mogą wyglądać kolokwia lub egzaminy w przypadku dłuższej izolacji? Tutaj pytam hipotetycznie, no bo mamy ogłoszone bodajże do 11 kwietnia czy 14, ale w przypadku gdyby to przeciągnęło się, ta izolacja przeciągnęła się aż do sesji, jak w takim przypadku może wyglądać właśnie egzamin, bo w takim przypadku prowadzenia tego zdalnie bardzo ograniczona jest też możliwość kontrolowania, czy student wykonuje pracę samodzielnie, czy jednak wspomaga się dodatkowymi pomocami naukowymi.
Tak, rzeczywiście problem zaliczeń, kolejne wyzwanie, przed którym będziemy musieli stanąć. Natomiast powiem Państwu, że na Zachodzie, w Stanach Zjednoczonych są takie uczelnie, które od początku do końca prowadzą zajęcia online. Żadne zajęcia nie odbywają się stacjonarnie. Wszystkie prowadzone są przez specjalne platformy czy komunikatory. Zwykle te szkoły mają, zawsze te szkoły mają platformy stworzone do komunikacji i odchodzi się od testów. Uważam, że jest bardzo słuszne. Odchodzi się od testów, takiego klasycznego testu, na rzecz zadań, na rzecz krótkich zadań, które student musi sam wykonać, gdzie mniej sprawdza się wiedzę, a sprawdza się, jak student sobie radzi z wykorzystaniem tej wiedzy w praktyce. I znowu, zajęcia mają to do siebie, że na przykład ćwiczenia, czy nawet część wykładów, że ocena jest cząstkowa. Czyli znowu może się liczyć obecność, element oceny może stanowić obecność na zajęciach, element oceny może stanowić platforma Blackboard, która pozwala na wykonywanie małych zadań czy rozwiązywanie testów. Tu jest oczywiście kwestia samodzielności, niesamodzielności, ale też można sobie z tym poradzić. Do tego można na przykład dać krótkie zadanie. Ocena z zaliczenia będzie oceną sumaryczną, która będzie wynikała ze zrobienia, z wykonania tych kilku mniejszych zadań. Na razie mamy nadzieję, że wrócimy jednak na uczelnię i będziemy mogli przeprowadzić testy stacjonarnie, natomiast jeśli się nie uda, to na pewno znajdziemy taki sposób sprawdzania właśnie może nawet nie tyle wiedzy, co umiejętności, ale to znowu bardzo też mocno zależy od specyfiki kierunku, od dyscypliny, od przedmiotu.